W ramach dwudziestej ósmej kolejki czwartej Ligi Łódzkiej zmierzyły się ze sobą drużyny L K S Kwiatkowice i Orkan Buczek. Mecz zapowiadał się bardzo atrakcyjnie. Orkan i L K S są sąsiadami w tabeli. Orkan jest na czwartym miejscu, a L K S Kwiatkowice na piątym. Rywale wiosną nie mają zbyt dobrej pasy, od ośmiu meczów nie zaznali smaków zwycięstwa. Jednak derby rządzą się swoimi prawami. Orkan od początku spotkania prowadził grę i stworzył kilka dogodnych sytuacji. Później gra się wyrównała. W jednej akcji arbiter upomniał żółtą kartką dwóch stoperów Orkana, Łukasza Matuszczyka oraz Andrzeja Dolot. Pierwsza połowa kończy się wynikiem zero do zera. Minutę po przerwie Andrzej Dolot zagrał do Michała Lewandowskiego, który zabrał się z piłką i wykorzystując swoją dynamikę oraz spryt ruszył na bramkę. Z około dwudziestego piątego metra przed bramką zdecydował się na uderzenie i po mocno uderzonej piłce trafia w samo okienko bramki. W pięćdziesiątej piątej minucie drugą żółtą kartkę zobaczył Andrzej Dolot i sytuacja się skomplikowała dla gości. Orkan miał okazję na podwyższenie wyniku, lecz Piotr Burski z ostrego kąta strzela obok bramki. W sześćdziesiątej czwartej minucie to gospodarze wyrównują za sprawą Krzysztofa Sut. Końcówka meczu i ostre faule gospodarzy, po których w konsekwencji zobaczyli trzy żółte kartki, a w doliczonym czasie gry drugą żółtą dla Dominika Woźniaka i w konsekwencji czerwoną. Remis w Kwiatkowicach i podział punktów. Kolejnym spotkaniem był pojedynek pomiędzy Borutą Zgierz a Omegą Kleszczów. Omega Kleszczów to drużyna, która wiosną przegrała tylko raz z liderem czwartej ligi zespołem R K S Radomsko. Jednak Boruta liczył na wygraną i cenne punkty. Niestety u gospodarzy kulała skuteczność, mimo przeprowadzanych akcji nie potrafili ich wykończyć. Jedyna bramka dla Boruty padła już w piątej minucie za sprawą samobójczego trafienia Bartłomieja Zielińskiego. Goście przeprowadzali kolejne akcje i już w dwudziestej czwartej minucie Bartłomiej Zieliński zrehabilitował się, zdobywając bramkę wyrównującą strzeloną z głowy. Obie drużyny starały się kreować kolejne akcje, jednak dopiero w sześćdziesiątej czwartej minucie goście strzelają z karnego, którego wykonuje Krystian Pałczyński. W ten sposób Omega Kleszczów wychodzi na prowadzenie. W końcówce spotkania w doliczonym czasie gry trafia do bramki Jakub Szaniec i podwyższa wynik na jeden trzy. Omega notuje kolejne zwycięstwo na wiosnę i kompletuje trzy punkty. Kolejnym spotkaniem był pojedynek pomiędzy Ceramiką Opoczno a Pogonią Zduńska Wola. Po ostatniej porażce Ceramika Opoczno liczyła na przełamanie impasu i zdobycie kolejnych trzech punktów na wiosnę. Natomiast goście po ostatniej pewnej wygranej także spodziewali się dobrego wyniku i wywiezienia z Opoczna trzech punktów. Od początkowych minut spotkania to Ceramika Opoczno przeprowadzała częściej ataki na bramkę gości. Jednak bardzo dobrze spisywał się bramkarz Pogoni. Obie drużyny stworzyły sobie po kilka dobrych sytuacji, jedną z nich nie wykorzystali goście w trzydziestej pierwszej minucie po fatalnym błędzie bramkarza Pogoni Jakuba Piotrowskiego, który przy wybiciu podaje do Macieja Witczaka. Ten wychodząc sam na sam podaje do Krzysztofa Markiewicza, a ten uderza wysoko nad poprzeczką. W drugiej połowie gra odzwierciedlała pierwszą i dopiero w osiemdziesiątej siódmej minucie po pięknym rajdzie Pawła Kowalczyka zdobywa on bramkę dającą prowadzenie i zwycięstwo w tym spotkaniu. Trzy punkty zostają w Opocznie.
Kolejne spotkanie to już pojedynek pomiędzy Nerem Poddębice a Pelikanem dwa Łowicz. Gospodarze po ostatnich czterech przegranych z rzędu liczyli na wygraną w tym spotkaniu. Natomiast Pelikan dwa Łowicz bez znacznych wzmocnień z pierwszego zespołu chciał powalczyć o korzystny wynik. W tym dniu jednak to gospodarze dyktowali warunki i rozpoczęli dość szybko, bo już w szóstej minucie Bartosz Narożnik po wyłożeniu piłki przez Cypriana Lewandowskiego zdobywa pierwszą bramkę w tym spotkaniu. W dwudziestej pierwszej minucie gospodarze po wyłożeniu piłki przez Kamila Kobrynia do Jakuba Bistuły podwyższają wynik na dwa do zera. W dwudziestej siódmej minucie po zagraniu ręką w polu karnym do jedenastki podchodzi Adrian Musialik i zdobywa bramkę kontaktową na dwa do jednego. Pod koniec pierwszej połowy Cyprian Lewandowski otrzymuje precyzyjne podanie i podwyższa wynik na trzy do jednego. Druga połowa to festiwal strzelecki drużyny gospodarzy. W czterdziestej ósmej minucie bramkę zdobywa ponownie Cyprian Lewandowski, a cztery minuty później kolejną bramkę zdobywa Bartosz Narożnik. Już w pięćdziesiątej dziewiątej minucie Jakub Bistuła przełożył jednego z rywali i posłał piłkę między nogami interweniującego bramkarza gości. W sześćdziesiątej siódmej minucie po błyskawicznej kontrze na listę strzelców wpisał się wprowadzony chwilę wcześniej Arkadiusz Kochanek. Parę minut później dwudziestojednolatek dołożył drugiego gola, wykorzystując prostopadłe podanie Jakuba Owczarka. W osiemdziesiątej piątej minucie Jakub Bistuła popisuje się ekwilibrystycznym uderzeniem z przewrotki, jednak nieskutecznie. Natomiast już w osiemdziesiątej dziewiątej minucie spotkania Jakub Bistuła kompletuje w tym dniu hat-tricka. Strzelanie zakończyli przyjezdni, a konkretnie Krystian Rutkowski, który po dośrodkowaniu z rzutu rożnego wykazał się największym sprytem w szesnastce gospodarzy. Bardzo wysokie zwycięstwo Neru Poddębice i trzy punkty zostają w Byczynie. Kolejne spotkanie to już pojedynek pomiędzy broniącą się przed spadkiem Stalą Niewiadów oraz drużyną bez porażki od czterech kolejek Włókniarzem Zelów. Gospodarze jeszcze bez zwycięstwa na wiosnę pragnęli przełamać ten impas, walcząc o pierwsze trzy punkty na wiosnę. Spotkanie jednak przebiegało pod dyktando gości, którzy w dwudziestej piątej minucie wychodzą na prowadzenie po precyzyjnym strzale Norberta Dregiera z rzutu wolnego. Już dwie minuty później goście podwyższają wynik za sprawą Albina Maciejewskiego. W kolejnych minutach Włókniarz Zelów rozgrywał piłkę, szukając okazji na zdobycie bramki. Stal Niewiadów, mimo posiadanych okazji, nie potrafiła zamienić ich na bramkę. Druga połowa przebiegała podobnie do pierwszej i dopiero w siedemdziesiątej drugiej minucie Norbert Dregier otrzymuje prostopadłe podanie i zamienia na kolejną bramkę dla Włókniarza Zelów. Gospodarze dopiero w osiemdziesiątej dziewiątej minucie za sprawą Patryka Zielonki, który strzałem z trzydziestu pięciu metrów pokonuje bramkarza gości. Ostatecznie spotkanie kończy się wynikiem jeden do trzech i trzy punkty zabiera ze sobą Włókniarz Zelów.
Kolejne spotkanie to pojedynek pomiędzy Zjednoczonymi Stryków a K S Kutno. Przed tym spotkaniem w roli faworyta byli stawiani goście, którzy ten sezon mogą z pewnością zaliczyć do udanych. Natomiast gospodarze po ostatnich dwóch porażkach chcieli wrócić na właściwe tory. Obie drużyny podeszły do spotkania z dużym zaangażowaniem, co było widać po licznych sytuacjach bramkowych. Jednak to gospodarze w szesnastej minucie za sprawą Konrada Bełdzińskiego otwierają wynik. Kolejne minuty to kolejne sytuacje zarówno drużyny z Kutna, jak i ze Strykowa. Goście mimo licznych prób nie potrafili wykończyć akcji ofensywnych, a gospodarze dzięki mądremu bronieniu się nie dali sobie wydrzeć prowadzenia do końca spotkania. Ostatecznie wynik spotkania to jeden do zera i trzy punkty zostają w Strykowie.